W tym miesiącu sprawdź swoją wiedzę na temat przyjaciół w naszym wielkim quizie na Comedy Central.
Zagrajmy w wyrolowanych. Kim jest Chandler? Przeliczalnikiem. Nie ma takiego słowa.
Wypatruj pytań dla superfanów w odcinkach Przyjaciół, takich jak na kogo Phoebe przypadkiem obcięła Monikę?
Demi Moore to kobieta. W Arturze była mężczyzną. To Dudley Moore.
Jakie są trzy przekładańca Rachel?
Budyń dobry, dżem dobry, mięsko dobre.
Jak brzmi drugie imię Rossa?
W sumie nie wiem.
Klapnij na kanapę i łap pytania.
To najlepszy teleturniej świata.
Graj z nami, oglądając Przyjaciół. Wielki quiz codziennie w Comedy Central.
Może posiedzę z bałwanami.
Choć studia skończone, to odpał nie mija.
Jest impreza.
A Biba wciąż trwa.
Fajnie tu, ale nie rozpraszajmy się. Jedź! Chodź no tu, chodu. Ładne nogi. Pomogę ci. Nie trzeba.
Pracoholicy powracają na Comedy Central. Od poniedziałku do piątku w nocy.